Kiwać. Już za chwilę na naszej scenie Margaret.
To było tak zwane walnięcie z przytupem. Zróbcie hałas jeszcze raz, halo Szczecin! Za chwilę dowiemy się, czy to właśnie Gajan i Chiba odbiorą statuetkę za najlepszy hit, czy może ktoś im sprzątnie to wszystko sprzed nosa. Wszystko się okaże. Wszyscy nominowani są tutaj dzisiaj z nami, wszyscy śpiewali dla was na naszej gali.
No ale powiem wam, że oprócz tej nagrody oczywiście szykuje się całkiem niezły hit, bo nie wiem, czy wiecie, ale różowa sukienka dla Jankesa już się prasuje.
Jest przygotowana, widziałem.
Całkiem niewiele brakuje, naprawdę.
Brakuje jeszcze kilku lajków do dwóch milionów, zobaczymy, jak to się potoczy. Ja jakby coś jestem gotowy i jestem w stanie zaśpiewać Thank you very much w sukni Margaret. Czemu nie?
No, zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.
Już teraz zapraszamy na scenę wręczających nagrody w kategorii największy hit. To będzie człowiek, który wie, jak robić hity. Co więcej, podczas jednej tylko gali aż czterokrotnie odbierał statuetkę S K Music Awards. Nazywa się Piotr Kupicha.
Z grupy Fili oczywiście dorzucamy jeszcze Michała Celedę, człowiek z Globalisty Radio S K Mały, ale wariat.
piętnaście.
Dobry wieczór, moi mili, witam, witam bardzo, bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Kłaniam się do samego dołu sceny. Cześć!
Dobry wieczór. Tego człowieka rzeczywiście nie trzeba przedstawiać. Wylansował masę hitów. No i właśnie, przypomnijmy sobie nominowanych w kategorii.
Przypominamy hity? Tak? Tak. Przypominamy.
dwa tysiące piętnaście S K Music Award. Jeden moment. K dwa i Buka. Naucz mnie. Sarsa. Dach. Tab i Sound and Grey. Zbyt wiele. K N, Wdowa i Chiba.
Tak, tak, no to sprawdźmy, kto wygrał w kategorii najlepszy hit.
Dobrze, sprawdzamy, ale myślę, że to nie będzie absolutnie zaskoczenie. Wspaniały debiut, nie debiut. Życzymy wszystkiego najlepszego e, na kolejne lata.
W kategorii...
Najlepszy hit Sarsa, naucz mnie!
Brawo!
Sarsa, największy tygrys polskiej sceny muzycznej.
Dziewczyna z fantastycznymi kulkami na głowie, zróbcie hałas dla niej!
Ona śpiewa Naucz mnie i pewnie nauczy się w dość szybkim tempie, bo ma niewiele czasu, jak odebrać nagrodę i komu podziękować.
Du, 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 du. Ja, ja, ja.
Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być. Jutro znowu Kochani, e, dziękuję za to, że za, tą, za ten wyraz akceptacji i wsparcia dla mojej twórczości. E, właściwie bez was nie ma artysty, dlatego jestem bardzo wdzięczna, że mogę z wami dzielić wszystkie swoje sukcesy i że nie musiałam się uczyć bycia nikim innym, tylko mogłam pozostać sobą. Na ten sukces oczywiście nie pracowałam sama. E, współtworzyłam to z Tomkiem Konfederakiem i z wytwórnią całą moją, która wspierała mnie w łączeniu moich alternatywnych korzeni i szlachetnego popu. I dziękuję wszystkim tym, którzy wysyłali te życzliwe myśli do mnie. A dzisiaj podwójna radość, bo płyta Zapomnij mi całkiem dobrze sobie radzi i tam też jest Naucz mnie. Buziaki, kochani, dziękuję. Gratulujemy bardzo gorąco i zachęcamy do tego, by uczyć się tego, jak słuchać Sarsy, by słuchać jej na co dzień. Zapraszamy bardzo gorąco do Janka i do Mikołaja. Pewnie mają jakieś trudne pytania.
No za chwilę to wszystko się oczywiście okaże. Oni idą, idą. O Sarsa, autorka największego hitu na dwa tysiące piętnasty S K Music Awards. Jeszcze raz oklaski dla niej.
Mikołaj, Mikołaj, jesteśmy już. Jesteśmy, witamy bardzo serdecznie, wielkie gratulacje dla Sarsy. Co ty robiłeś przed momentem, tak a propos?
Selfie.
Ale chyba nie na fanpage Eski.
Na fanpage Eski, na swój fanpage.
Ale poczekaj, żeby nam fanów nie ubyło, to tam nie wrzucaj, bardzo cię proszę.
Tam na pewno nie. Sarsa, Sarsa, Sarsa!
Cześć, myszko, cześć tygrysie, jak jest?
Jest super. Dostałam kopertę od Phila, tam chyba są wielkie miliony na, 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 na życie.
Albo pięć złotych, wiesz, to różnie bywa.
To na pewno. Ostry start miałaś.
Słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam y, mówić, bo y, jestem trochę wzruszona, nie chcę y, pokazać swojej słabej strony. To, to jest cudowne, akceptacja ta i, y, i takie wsparcie od ludzi, no bo to jest wyraz właśnie tego, tego wsparcia.
Masz go całe mnóstwo wśród twoich tygrysów, które bardzo gorąco pozdrawiamy. A teraz wracamy na scenę, bo tam artystka, którą nasza publiczność, nasza publiczność eskowa zna bardzo dobrze.
Jeszcze możesz tak.
To trzeci występ na S K Music Awards i z każdym rokiem ona nam pięknieje. Margaret!
Daj mi ciało, oddaj duszę całą, rozpal tę namiętność, pozwól śnić. Będę, co stało się, najlepiej zaraz wynieś się. Ja wiem, nie możesz dziś ze mną być.
Brawo Jankes, brawo Margaret za Oczywiście kilku lajków zabrakło, ale i tak chłopak się naprawdę nieźle spisał.
Słuchajcie, a tak wyglądają, oj, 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 tak wyglądają szczęśliwcy i zwycięzcy gali dwa tysiące piętnaście S K Music Awards. Oni za nami. Wielkie gratulacje, wielkie oklaski dla wszystkich.
Pokażcie statuetki, no nie chowajcie ich, kochani, no
Pokażcie
Dziękujemy i
co to jest?
statuetki.
gratulujemy wszystkim laureatom.
Jest.
Trzymamy kciuki za wszystkich nominowanych, ale to nie koniec nagród. I mamy jeszcze jedną bardzo ważną statuetkę.
Już teraz przed wami nasz gość specjalny i główna gwiazda gali S K Music Awards dwa tysiące piętnaście. Powitajcie go bardzo gorąco, bo oto przed wami Adam Lambert.
Adam Lambert!
A ja mam dwie lewe ręce, ale dobrze nimi kręcę. Kręcę nimi w obie strony, bo się bardzo boję żony.
Gwiazda wieczoru gali S K Music Awards. Hello, Adam. Kochani, została nam jeszcze jedna koperta i jeszcze jedna statuetka. I choć to jest, mam wrażenie, tylko formalność, to pozwolicie, że ją otworzę.
Otwieraj, Paulinko, proszę bardzo. Adam.
Nagroda specjalna, najlepszy zagraniczny artysta S K Music Awards, Adam Lambert!
Adam Lambert! Congratulations, man.
Thank you. Thank you very, very much. I appreciate it.
Siema, Adam.
Dziękuję bardzo, jestem bardzo wdzięczny. Tyle Adam zdążył powiedzieć.
Ja to postawię. O.
Nagroda zostaje.
Thank you very much, Poland.
Nagroda...
I love you so much. Thank you. Thank you.
No i dobrze, chłopak wyjedzie z piękną statuetką z naszego fantastycznego kraju. Moi drodzy, powoli kończymy. dwa tysiące piętnaście S K Music!
Ale na zakończenie nie może być inaczej. Raz jeszcze Adam Lambert przed wami.
Ani B, ani me, ani kukuryku. Lew nie dostał głosu, problemów bez liku. Może B, może me, może kukuriku. Zwierzęta są w szoku. Szczęśliwego roku. Szczęśliwego roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego życzy kominiarz.